Dzień dobry Państwu, Biznes Raport Gazety Finansowej, Katarzyna Mazur. Dziś naszym gościem jest pani Anita Gołębiewska, dyrektor zarządzająca ogólnopolską siecią certyfikowanych biur rachunkowych. Dzień dobry Pani Anito.
Dzień dobry.
Do naszego dzisiejszego spotkania skłoniła nas dynamiczna sytuacja, w zasadzie nie, nie trwająca od dziś, dotycząca zmian w obszarze księgowo-podatkowym, która bardzo często spędza sen z oczu przedsiębiorcom. Pani Anito, tak na początek, jakie zmiany ustawowe, mm, takie systemowe, księgowe, podatkowe e, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zdominują e, myślenie przedsiębiorców?
To ja mam dobrą wiadomość, bo tych zmian takich istotnych tak naprawdę na razie nie widzimy, bo to są zmiany związane bardziej dla księgowych z, z V A T-em Slim numer trzy, z C I T-em estońskim, ale one nie dotyczą szerokiej grupy przedsiębiorców. Natomiast e, uważam, że istotnym wpływem na prowadzenie biznesu nie są tylko podatki, ale chociażby zwiększenie najniższej kwoty wynagrodzenia krajowego, która właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku po raz pierwszy dwukrotnie będzie zwiększana. Na początku od stycznia do kwoty trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych, a od pierwszego lipca do trzy tysiące sześćset, a w konsekwencji ta zmiana wpłynie również na, na kwotę zusu, którą przedsiębiorcy będą płacili, jeżeli chodzi o, o składki społeczne, ponieważ jest to podstawa do naliczenia tych składek. Więc tutaj pojawi się dodatkowe obciążenie, bo kwoty, które wymieniłam, to są kwoty brutto dla pracownika, do tego jeszcze dochodzi ZUS od pracodawcy. W związku z tym wpłynie to na koszty prowadzenia firmy, tak samo jak wpływają, znaczy podatki nie wpływają na koszty, ale zmniejszają też zysk właściciela i tak jakby to, co zostaje nam do, do dyspozycji. Z istotnych rzeczy, które nie będą jakby zmianą dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale one się zadzieją, to jeszcze są skutki Polskiego Ładu, ponieważ w styczniu zacznie, zaczną się przedsiębiorcy, ci, którzy wybrali formę opodatkowania ryczałtem lub podatkiem liniowym, zaczną się zastanawiać, czy może warto byłoby jednak przejść na zasady ogólne, bo w lipcu została obniżona składka, znaczy nie składka, tylko podatek do dwunastu procent, jeżeli chodzi o zasady ogólne, do kwoty stu dwudziestu tysięcy złotych możemy wtedy rozliczyć podatek w wysokości dwunastu procent. I tu warto Przymierzyć się wcześniej do tego, żeby przeliczyć, czy ten ryczałt będzie dla nas opłacalny, czy jednak być może warto byłoby zaksięgować wszystkie dokumenty od stycznia do grudnia, skorzystać z możliwości ujęcia w koszty różnych wydatków, które mieliśmy i rozliczyć niższy podatek, bo te podatki, które zapłaciliśmy, wtedy będą uznane za nadpłatę i Urząd Skarbowy zwróci nam na konto nadpłaconą kwotę. Ważne jest też to, żeby się też jakby za, za szybko nie rozliczyć w formie ryczałtowej, bo jeśli zrobimy już takie rozliczenie roczne, for, znaczy w, w takiej formie, którą mieliśmy zgłoszoną w formie ryczałtu, to niestety nie będzie możliwości ponownego wyliczenia. Tak więc nie składamy żadnych dokumentów, że chcemy zmienić na, na zasady ogólne. Składamy zwyczajny P I T, który będzie udostępniony, jeszcze tych, tych P I T-ów nie mamy i ten P I T składamy i on jest w pewnym sensie też taką naszą decyzją, że właśnie ten podatek powinien być rozliczony według zasad ogólnych i Urząd Skarbowy nam zwróci nadpłatę. No i tutaj tylko i wyłącznie opcja taka właśnie z ryczałtu na zasady ogólne i z podatku liniowego na zasady ogólne. Takiej zmiany możemy dokonać.
Ja chciałabym wybiec trochę do przodu, bo nie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a dwa tysiące dwudziestego czwartego dla wszystkich przedsiębiorców obowiązkowy staje się krajowy system e-faktur, czyli K S E F. No, co prawda mamy do tego jeszcze rok, ale tak naprawdę to przedsiębiorcy już teraz powoli powinni, przynajmniej według tego, co, co jest nam sugerowane, zacząć się do tego e, przygotowywać. Co tak naprawdę ten K S E F będzie oznaczał dla przedsiębiorców?
Ja tak prosto sobie ostatnio mm, znalazłam metodę na proste e, powiedzenie, co to znaczy K S E F. K S E F będzie w pewnym sensie taką kasą fiskalną, ponieważ kasa fiskalna zobowiązuje nas do tego, żeby wydać wydruk z kasy fiskalnej w momencie sprzedaży. Bardzo podobnie zacznie się dziać w przypadku faktur, ponieważ będziemy zobowiązani wystawić fakturę w momencie sprzedaży. Znaczy zobowiązani w momencie, gdybyśmy tego nie wykonali, czyli w dniu sprzedaży ta faktura nie zostanie wystawiona i wstawiona do takiego systemu ogólnodostępnego, które nam ministerstwo udostępni, no to ta data wystawienia będzie jakby, datą wystawienia będzie data wtedy, kiedy ta faktura znajdzie się w systemie K S E F. I to jest taka duża rewolucja, poza tym, że wszystkie faktury będą w ujednoliconym wzorcu, tak zwana e-faktura, która ma swoją tak zwaną schemę i wszystkie faktury w jednolitym takim, w takim formacie będzie można również pobierać z, z tego ogólnodostępnego systemu K S E F.
Co też przyczyni się do tego, że będzie wygodniej, to jest taki duży plus, bo nie będziemy musieli tych faktur od naszych wystawców pobierać, bo one będą dla nas udostępnione, będziemy mogli sobie zalogować się do systemu i je automatycznie pobrać, chyba że będziemy mieli system, który będzie automatycznie zintegrowany z systemem ministerialnym i w dniu dzisiejszym już korzystamy z takiego rozwiązania i wtedy ten system naszą fakturkę sam wyśle do, do systemu i pobierze faktury, które dla nas nasi dostawcy wystawili. Więc z jednej strony uproszczenie, bo mniej konieczności no, jakby pobierania faktur, ale z drugiej strony bardzo taka istotna zmiana polegająca na tym, że dość często te faktury są z jakimś minimalnym opóźnieniem wystawianym, jednodniowym, dwudniowym. Wynika to z kwestii uzgodnień, że jeszcze kogoś dopytamy. Czasami zdarzały się też jakieś pomyłki, te faktury były, były poprawione. W momencie, gdy wystawimy fakturę i ona będzie w K S E F-ie, już tej faktury nie będzie można poprawić. To jest faktura taka już oficjalna i można ją tylko i wyłącznie skorygować.
A co z oprogramowaniem niezbędnym do wdrożenia K S E F-u? Bo, bo to przynajmniej z moich rozmów z przedsiębiorcami ich trochę niepokoi. Czy po ich stronie będzie koszt wdrożenia jakiegoś specjalnego systemu, oprogramowania, czy to jest coś, co będzie ogólnodostępne właśnie ze strony ministerstwa, udostępnione przedsiębiorcom? Jak to będzie wyglądało?
Ministerstwo przygotowało portal dla przedsiębiorców. To jest taki portal dla, ja, ja bym to nazwała dla takich mniejszych przedsiębiorców, bo jeżeli prowadzimy większą firmę, wystawiamy tysiące faktur, to na tym systemie będzie nam dość niewygodnie, żeby to realizować. Dlatego też większość dostawców oprogramowań już od poprzedniego roku, chyba nawet wcześniej, pracują nad tym, żeby ich programy zintegrowały się z systemem K S E F. I to jest taka, taka, taka automatyczna integracja. Ona jest bardzo wygodna, ponieważ my w dalszym ciągu korzystamy z systemu, na którym dzisiaj pracujemy i ten system faktury przesyła automatycznie do ministerstwa. Tak więc warto te, teraz już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zacząć obserwować, czy nasz dostawca oprogramowania taką funkcjonalność udostępnia już teraz, bo są systemy, które taką funkcjonalność już mają, czy też planuje i jest w trakcie integracji z krajowym systemem e-faktur. Jeśli takich prac nie ma, bo niektórzy dostawcy takich małych oprogramowań tej integracji nie przewidują, no to należy się zastanowić nad tym, żeby znaleźć oprogramowanie, które będzie taką funkcję pełniło. Jeżeli chodzi o koszty, To wiem, że niektórzy dostawcy oprogramowania doliczają sobie dodatkową opłatę za taki moduł, który jest związany właśnie z integracją z K S E F-em. Ale to już indywidualnie trzeba sprawdzić u swojego dostawcy.
A co w sytuacji, kiedy no nie przygotujemy się do tego, nie wdrożymy tego i, i tego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego cały czas będziemy chcieli funkcjonować po staremu? Czy y, przedsiębiorcy muszą liczyć się z jakimiś karami, czy ponagleniami? Y, jaka tutaj, jakie tutaj będą rozwiązania?
Może nie pierwszego stycznia i nie drugiego. Natomiast jak na dzień dzisiejszy jeszcze nie mamy takich konkretnych, konkretnej propozycji, jak będą wyglądały sankcje. Natomiast jest propozycja do dwudziestego trzeciego grudnia. Jeszcze do tej propozycji składane są pewne um, propozycje zarówno biznesu, jak i księgowych. Ja brałam udział w spotkaniu w Ministerstwie Finansów, gdzie, gdzie pojawiły się pewne propozycje i między innymi dotyczyły one sankcji planowanych. Sankcje są planowane dopiero od pierwszego lipca, czyli mamy jeszcze taki okres przejściowy na to, żeby nauczyć się regularności wysyłania tych faktur, bo myślę, że to jest taka podstawowa zmiana. A druga, druga kwestia to jest związana też z właśnie z, z tym, żebyśmy się jakby nasz, nasi, nasze oprogramowanie się zintegrowało. Natomiast obowiązek wstawienia tego dokumentu już się pojawia i podobnie sankcje będą jakby już jakby następowały od pierwszego lipca i one są dość wysokie i to zostało też w ministerstwie zgłoszone, że za to, że my, bo może się zdarzyć, że system ministerstwa nie będzie działał, będzie niedostępny. W tym momencie my mamy obowiązek fakturę ustrukturyzowaną wystawić na naszym systemie, bo nasz system, my mamy obowiązek zapewnienia posiadania takiego systemu i gdyby była kontrola, no to my mamy wykazać, że te faktury były wystawione w dniu, w którym, w którym jakby należało je wystawić. I w momencie, gdy system ministerstwa będzie już dostępny, wtedy mamy siedem dni na to, żeby te dane tam wgrać i dostarczyć. Dlatego też tutaj jest do tego kara, do tego opóźnienia powyżej siedmiu dni i ona jest dość wysoka, bo wynosi pięćset złotych za fakturę. Jeśli będziemy mieli tysiąc faktur, no to wtedy ta kwota jest po prostu kosmicznie duża. Ja, ja myślę, że to będzie przemyślane przez ministerstwo, że, że zostanie to doprecyzowane. Natomiast gdybyśmy nie wystawiali faktur zgodnie z, właśnie z wymogami, czyli nie w formie ustrukturyzowanej i gdybyśmy ich nie wstawiali do K S E F-u, To kara, jaka jest nakładana, to jest sto procent wartości V A T u, a dla przedsiębiorców, którzy nie będą, bo niektórzy nie będzie kwoty V A T u na fakturze, to jest osiemnaście i siedem wysokości kwoty należności ogółem, czyli należność to jest kwota, którą nam nasz odbiorca będzie płacił, więc też te sankcje są dość wysokie i w tym przypadku one nie mogą być niższe niż tysiąc złotych. Ale poczekajmy, aż ustawa powstanie, taka ostateczna, na razie jest to propozycja i zostały zgłoszone wnioski, żeby te kary były niższe.
W obliczu tych e, zmian takich technologicznych dotyczących prowadzenia takiej codziennej księgowości, czy da się prowadzić księgowość w przedsiębiorstwie własnym sumptem, nie będąc księgowym, czy jednak wsparcie biura księgowego albo zatrudnienie księgowego wewnątrz firmy, no to dzisiaj jest niemal obligatoryjne?
Myślę, że się da, natomiast dla małych przedsiębiorców, którzy mają kilka faktur kosztowych, takie podstawowe faktury, czyli nie zakupują z zagranicy towarów, nie mają jakichś takich, nie wiem, środków trwałych, nie mamy pracowników, czyli jesteśmy takim tak zwanym samozatrudnionym pracownikiem, to wtedy jak najbardziej możemy sobie rozliczać samodzielnie, chociaż nie, nie jest to łatwe i na pewno będzie nas kosztowało to nasz czas, czas, który my będziemy musieli na to poświęcić. W momencie, gdy zdecydujemy się na księgową zatrudnioną u nas w firmie, no to wtedy już mówimy o większej firmie, wtedy ta księgowa dba też o inne rzeczy, też tematy finansowe i wtedy taka opcja jest wygodna, ale jest najbardziej kosztowna i też nie jest optymalna pod kątem odpowiedzialności, ponieważ my odpowiadamy za tą księgową, chociaż ją zatrudniamy, cała odpowiedzialność za naliczenia podatków jest po stronie przedsiębiorcy. W opcji takiej pomiędzy samodzielnym a, a księgową własną jest outsourcing usług księgowych, czyli skorzystanie z usług biura rachunkowego. I ta opcja ma taki bardzo duży plus, że to biuro rachunkowe ponosi odpowiedzialność za błędy, posiada polisę ubezpieczeniową, która, której może użyć w momencie, gdy te błędy będą. To biuro rachunkowe odpowiada za absencję księgowej. Gdy księgowa będzie miała macierzyński, będzie chora, to, o, to wtedy nasz jakby dostawca usługi wtedy księgowej ma obowiązek wyznaczyć zastępstwo i nam tą usługę zrealizować. W momencie, gdy mamy księgową jedną i nie ma możliwości jej zastąpienia, no to wtedy niestety jest to po naszej stronie. Tak więc przy obecnej jakby skomplikowalności podatków, tym, że mamy też składkę zdrowotną, która Jest składką zdrowotną, nie nazywana jest podatkiem, ale ona wymaga też kalkulacji. Te podatki są dość trudne i zaobserwowaliśmy, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w momencie, gdy nastąpiła zmiana związana ze składką zdrowotną, wiele osób zdecydowało się przekazać obsługę księgową do biur rachunkowych, żeby nie ryzykować, żeby się nie stresować, tym bardziej, że tych zmian w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było bardzo dużo. Nawet księgowe często już, już jakby też nie nadążały za tymi zmianami, a przedsiębiorca powinien prowadzić swój biznes i powinien mieć głowę pełną pomysłów, a tutaj takie pilnowanie przepisów w tym na pewno nie pomaga. Dlatego ja zawsze rekomenduję, żeby tak mądrze prowadzić biznes, żeby zarobić na to, żeby móc przekazać tą pracę specjalistom, którzy się zaopiekują tym, w czym się znają najlepiej, a my, żebyśmy mieli czas też na wypoczynek, na to, żeby mieć energię, żeby ten nasz biznes rozwijać.
Tu mi się nasuwa pytanie o taką potrzebę nieustannego uczenia się. To jest zawód, zawód księgowego, to jest zawód, w którym nie można dojść do wniosku, że skończyłem szkołę, skończyłem kurs, wiem wszystko i już dożywotnio będę go uprawiał bez zdobywania wiedzy, nawet nie zdobywania wiedzy, tylko aktualizowania tej swojej wiedzy.
Tak, to jest zawód, który wymaga takiego stałego dokształcania, szczególnie w ostatnich latach to widać. A my też, też w ramach naszej sieci udostępniamy księgowym różne, znaczy prowadzimy różne kursy, organizujemy dla grupy po to, żeby, żeby ta wiedza była przez nich też aktualizowana na bieżąco. Natomiast zawód księgowego też kiedyś, myślę, że takiego, takich, takiej aktualizacji nie, nie było takiej konieczności, żeby, żeby tą wiedzę sobie rozszerzać. Jest bardzo dużo różnych konferencji, kongresów, szkoleń, które są organizowane też wewnętrznie przez księgowe, które, które postanowiły zorganizować dla grupy lokalnie, dlatego też to taka, taka kultura edukacji wśród księgowych bardzo mocno wzrosła. I też taka wymiana też dotycząca takich, takiego modelu współpracy z klientem. I to jest bardzo duży plus, ponieważ księgowi też wymieniają się swoimi pomysłami na to, jak ta, tą usługę realizują i oni cały czas się doskonalą, nie tylko z obszaru podatków, ale również tego, jak prowadzić biznes, bo księgowy kiedyś jakby wyliczał podatki, a dzisiaj księgowy to jest partner w biznesie i, i tutaj jest potrzeba tego, żeby umiał z tym klientem porozmawiać, mieć dla niego czas, zrozumienie i też zrozumieć biznes klienta, bo różnie, różne biznesy klienci prowadzą i, i to jest ważne, żeby, żeby księgowy też wiedział, jak ten biznes funkcjonuje, bo wtedy ta księgowość jest prowadzona zdecydowanie lepiej i, i można być takim partnerem biznesowym dla biznesu, bo tutaj nie będę mówiła, że w kontekście optymalizacji podatkowych, bo ten obszar jest zagwarantowany dla doradców podatkowych. Natomiast no, też są rozmowy w tym kierunku, żeby doprecyzować zakres też tej obsługi, którą realizuje księgowy, bo księgowy w przypadku książki przychodów i rozchodów to jest podatkowa księga przychodów i rozchodów. On nie tylko ewidencjonuje te dokumenty, ale również automatycznie tam liczone są podatki. Natomiast księgowy w, w, w ramach takich obecnych aktów prawnych nie ma, nie, nie ma prawa do tego, żeby temu klientowi doradzić i chociażby ten aspekt zmiany formy opodatkowania, o której wspominałam, jest zagwarantowany dla doradcy podatkowego. W momencie, gdy mamy małego podatnika, nie zawsze każdego będzie stać na to, żeby udać się do doradcy podatkowego, przedstawić mu swoje rozliczenia, żeby doradca podatkowy wyliczył, która z opcji podatkowych będzie, będzie korzystniejsza, czyli tak naprawdę zrobić wyliczenie tylko na podstawie danych cyfr, tak? To już to nie jest doradztwo, tylko przeliczenie i pokazanie klientowi, tutaj wychodzi podatku dwanaście tysięcy, tutaj dziewięć tysięcy dwieście i, i, ta, i taka jest różnica. Tutaj też ten obszar gdzieś jest w trakcie, w trakcie prób, rozmów tego, żeby te dwa zawody gdzieś miały bardzo klarownie określone, co wchodzi w kompetencje księgowego, co księgowy może zrobić, ale też ja bym była skłonna ku temu, żeby jednak ta praktyka rynkowa, która gdzieś, gdzieś jest, żeby ona też była zgodna z tymi aktami prawnymi, żeby wszyscy się czuli komfortowo, ale żeby te dwie grupy zawodowe funkcjonowały w zgodzie i w spokoju.
Wspomniała Pani wcześniej o takiej ewolucji zawodu księgowego. Jakby z mojego punktu widzenia, no, oprócz tego, że wpływa na nią potrzeba rynku, wpływają też e, pojawiające się nowoczesne technologie. Dzisiaj księgowy to nie jest kalkulator i kartka, tylko to jest program, e, komputer, e, system. E, jak, jak jest z nadążaniem e, za, za tymi nowinkami technologicznymi w, w Pani zawodzie?
Jeśli chodzi o grupę e, ogólnopolską sieć certyfikowanych biur rachunkowych, e, mamy, e, mamy biura, my też e, właśnie tutaj szkolimy biura z, z technologii, nowoczesnych technologii i podczas spotkania w ministerstwie też e, wybrzmiało dość, dość jasno, że klienci, którzy współpracują z tymi biurami, są przygotowani już na K S E F dzisiaj, dlatego że oni korzystają z systemu, który jest zintegrowany już z systemem ministerialnym. Dostarczają dokumenty w formie elektronicznej, współpracują z księgowymi z użyciem nowych technologii. I to ci księgowi pomogli tym przedsiębiorcom w tym, żeby ich przygotować do tej zmiany. Czyli ta zmiana dla przedsiębiorców nie będzie prawie, prawie będzie niedostrzegalna. Natomiast jest też grupa księgowych, którzy Mocno się koncentrują na, na przepisach, um, pracują na rozwiązaniu, które znają od lat i to jest jedno, jedyne rozwiązanie. I w tej chwili stoją przed taką zmianą tego też, żeby tutaj ten punkt styku klient i, i, i system K S E F jakoś zabezpieczyć i są przerażeni. Są przerażeni, ja też rozumiem, że jakby czują się niekomfortowo w tym, że teraz po ich stronie będzie wyedukowanie klientów w pewnym obowiązku, który jest przez ministerstwo zdefiniowany dla przedsiębiorców. I przedsiębiorcy powinni sobie go samodzielnie jakoś zapewnić, ale no, przedsiębiorcy też w tym się nie, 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 nie orientują, w związku z tym na pewno wrócą do księgowych. I, i pojawiły się pytania, czy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to jest dobry termin, może byśmy go przesunęli. Ale prawda jest taka, że już w ubiegłym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w czerwcu, my mieliśmy spotkanie naszej grupy, pierwsze spotkanie, podczas którego mówiliśmy o K S E F-ie. To był czerwiec. We wrześniu zaczęliśmy szkolenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Szkoliliśmy księgowych do końca grudnia, mieliśmy spotkania regionalne i nasi księgowi wiedzieli o tym, że K S E F jest w przygotowaniu. Oczywiście były pewne jakby takie spekulacje, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim miał wejść, że nie wejdzie. No i nie wszedł. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o ten termin dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jest znany, on został już zakomunikowany w czerwcu tego roku. Tylko um, wszyscy bardzo by chcieli, żeby, żeby tego nie było. W związku z tym woleli wierzyć, że to się nie stanie. W związku z tym nie do końca jakichkolwiek działania podejmowali, bo cały czas trzymali kciuki, żeby się to nie stało. Natomiast ministerstwo jest konsekwentne i, i, i też warto, żebyśmy sobie uświadomili, że to jest bardzo silne narzędzie, które pokaże wszelkie jakby takie luki, które powodują, że państwo nie ma kontroli nad podatkami. Więc to jest jasne, że ministerstwo zrobi wszystko, żeby ten system funkcjonował i działał. Będzie to też plus dla księgowych, bo księgowi nie będą odpowiedzialni wtedy już za to, żeby te dokumenty wprowadzać, ponieważ system będzie je z automatu mógł pobrać. No chyba że zostaną według starej metody, będą się logowali, będą ręcznie pobierali te dane, będą, mogą je dalej wprowadzać, tylko że już nie na zasadzie, że klient dostarcza faktury papierowe, tylko na zasadzie zalogowania się na, na konto klienta z uprawnieniami biura rachunkowego, pobrania tych danych i wprowadzenia ich ręcznie. Też taka opcja dla takich zatwardziałych, którzy nie będą chcieli przejść na cyfrowo, na cyfrową obsługę pozostanie. Natomiast czasu jest mało. Ja już mówiłam w tamtym roku, że czasu jest mało, natomiast jestem bardzo dumna z księgowych, którzy podjęli te działania i oni mówią, można, nasi przedsiębiorcy już tak funkcjonują.
To nie jest tak z polskimi przedsiębiorcami, że oni są tacy bardzo niecyfrowi. Są osoby wykluczone cyfrowo i to będzie problemem, natomiast to jest garstka osób, więc trzeba się do tego zwyczajnie przygotować i pomóc tym przedsiębiorcom jakoś zorganizować albo, albo w kontekście rodziny, albo w kontekście być może tutaj przekazania uprawnień księgowym. Tutaj jeszcze ministerstwo będzie musiało zdecydować w kwestii odpowiedzialności, bo w tej chwili osoba wystawiająca fakturę ma dość istotną odpowiedzialność. I, i w momencie, gdy księgowy by tą fakturę miał wystawić w imieniu klienta, który nie ma dostępu do systemu, no to trzeba określić taki, taką funkcję dodatkową. Więc jeszcze na pewno jakieś zmiany będą się pojawiały w kontekście innych aktów prawnych, które nie będą związane z K S E F-em, ale będą związane właśnie z nowym modelem pracy w biznesie i w księgowości.
To na koniec naszej rozmowy trochę o być może dalekiej przyszłości. Czy roboty księgowe, które już dzisiaj automatyzują i usprawniają niektóre procesy dotyczące księgowości, w przysz- to, to jest przyszłość tej branży? Czy księgowi już dzisiaj powinni się obawiać, że ich sztuczna inteligencja wygryzie?
Ja bym nie użyła słowa, że się obawiać. Ja bym bardziej powiedziała, że wykorzystać to do tego, żeby budować prestiż zawodu, żeby tą pracę, która, którą systemy wykonują, bo mamy już zintegrowaną księgowość z bankowością w Polsce, jako druga na świecie tego typu integracja została wykonana w ramach projektu mKsięgowości. I tutaj już bank jakby przesyłał te dane do księgowości. W tej chwili będą te dane przesyłane do, pomiędzy podatnikami poprzez ministerialny system. Tak więc wchodzimy w erę takiej, takiej integracji już, już na bazie podatnik-podatnik. Tak jak powiedziałam, bank i, i jakby pierwszy bank w dwa tysiące szesnastym roku w Polsce, znaczy pierwszy bank w Europie, no pierwsza integracja była w Nowej Zelandii, druga w Polsce. W Polsce mamy już wiele banków, które też są zintegrowane z systemami, dlatego też ta cyfryzacja, ona się gdzie, gdzieś już działa, a dla księgowych jest to szansa na to, żeby, żeby bardziej wykazać się swoją wiedzą ekspercką z zakresu działania biznesu, żeby być dla klienta wsparciem. Nie widzę obawy przed tym, żeby ten zawód miał zniknąć, ponieważ te przepisy są dość, dość zawiłe. Być może grupa takich prostych podatników, którzy notabene sobie samodzielnie rozliczają, będzie mogła skorzystać z takiego automatycznego rozliczenia, bo jak wszystkie dokumenty będą w systemie, to takie rozliczenie się być może będzie generowało. Natomiast jak ktoś ma biznes, który funkcjonuje i jest, jakby korzysta z różnych możliwości, różne rodzaje biznesów prowadzi, to księgowy jest niezbędny. Tak więc tutaj tego ryzyka nie widzę. Widzę szansę na to, żeby prestiż zawodu się wzmocnił i, i, i tutaj trzymam kciuki za polskich księgowych, żeby Mieli odwagę do tego, żeby wejść troszkę w inną rolę i, i chyba to, to już powoli się zaczyna dziać, bo też byłam na, na kongresie, Międzynarodowy Kongres Biur Rachunkowych w Kielcach i całe hasło kongresu wybrzmiewało dość mocno, że rola księgowego się zmienia, księgowy będzie doradcą w biznesie, będzie wspierał biznes w tym, żeby ten biznes się rozwijał, a nie będzie tylko liczył podatki dla celów Urzędu Skarbowego. Dlatego też e, wartość księgowego w, w, po, po tej zmianie znacznie wzrośnie, bo będzie wartościowym ogniwem w biznesie. Ja mam jeszcze taką ważną informację, jeszcze tak na koniec tego roku, żeby pamiętać, żeby w Sylwestra koniecznie zatankować samochód do pełna, ponieważ pierwszego stycznia V A T na paliwa wzrośnie do dwudziestu trzech procent, więc będzie okazja na to, żeby zaoszczędzić jeszcze chociażby w takiej, takiej formie podatku V A T, jeżeli chodzi o paliwo. I to nie dotyczy tylko przedsiębiorców, ale wszystkich, którzy jeżdżą samochodami.
Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję Państwu.
Dziękuję.